Siema, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak korzystać z prowadnic, więc zaczynajmy. Na początku stworzymy sobie nową warstwę o wymiarach 800 na 800. No. I co robimy? Prowadnicę mamy tutaj lub możemy jeszcze je mieć tutaj. Klikając za pomocą prowadnicy, nowa prowadnica, nowa prowadnica zaznaczenie, czyli tam, gdzie mamy zaznaczenie, i tutaj możemy już sobie dostosować. Ale najlepiej jest po prostu korzystać z tego. No i tak, do czego możemy wykorzystać prowadnicę? Prowadnicę można na przykład wykorzystać do tak zwanej szachownicy. Szachownica, zaprezentuję Wam, jak ją stworzyć. Puszczę Wam timelapsa, jak się używa timelapsa z szachownicą i zobaczycie, jak to wygląda. Więc ja się wyciszam i wrócimy za chwilę i Wam zaprezentuję, jak to się robi. Będziecie mogli zobaczyć, jak w ogóle korzystać z prowadnic. Prowadnicę mamy w ogóle po lewej stronie i u góry i możemy je przesuwać w dół. O tak, i mamy już prowadnicę. Więc widzimy się za chwilę. I dobra. I mamy prowadnicę już ustawioną. Co robimy dalej? Robimy dalej tak, że możemy kolorować za pomocą takiego czegoś, że tworzymy sobie kwadrat i automatycznie nam przyciąga się ten kwadrat do boków jako magnes i kolorujemy na wybrany kolor. W moim przypadku to będzie czarny i możemy zrobić opcji, ok, no i możemy takim sposobem zrobić szachownicę, więc wracam za chwilę i będziecie widzieli efekt końcowy.
A więc skończyliśmy naszą szachownicę, więc już widzicie, jak to wygląda. Szachownica może Wam być potrzebna do różnych rzeczy. To już od Was zależy, co macie na myśli, do czego Wam będą potrzebne. Na pewno ułatwiają, jeżeli chcemy coś narysować równo, ponieważ no jednak to jest perfekcyjnie wyznaczone. Musimy sami sobie to tylko wyznaczyć na osi, jak na jakiej skali to chcemy, na tej osi właśnie, jak chcemy, na jakich cyfrach chcemy mieć ułożoną prowadnicę. A więc w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka oraz subskrypcję. Mam nadzieję, że docenicie moje starania. I co? I siema. I piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach.